Witam wszystkich, moi drodzy. Dzisiaj e, przygotujemy bardzo popularne danie na Ukrainie, jakie się nazywa okroszka. Też to danie jest popularne i w Rosji, myślę, że na Białorusi też. Także nie potrzebujecie jakoś za dużo jakichś tam składników specjalnych, ale naprawdę to jest bardzo smaczne danie. Coś podobnego jest do polskiej zupy, jaka się nazywa chłodnik, ale jakby są inne ingredienty, tylko że też podają to danie na zimno. Składników za dużo nie potrzebujemy. Mam tutaj ogórek, można dwa jakichś mniejszych ogórka, potem koperek, kiełbasa, można wybrać obojętnie jaką. Kupiłam krakowską, ale można też wybrać na przykład szynkę albo, nie wiem, tani wariant parówkę. Potem śmietana pięćset gramów, trzy ziemniaczki i trzy jajka. Też cytryna, też trochę pieprzu, soli, no i to wszystko. I jeszcze będzie potrzebna gotowana woda. No i teraz muszę gotować ziemniaki, też jajka, żeby byli na twardo. Już postawiłam ziemniaczki, jajka i teraz idę kroić inne ingredienty. I dopóki teraz będą gotować się ziemniaki, to pokroję ogórek, kiełbasę i też koperek. Pokroić najlepiej takie na mniejsze takie kawałeczki. Ja na przykład lubię, czym to jest drobniej pokrojone, tym jest dla mnie <laughs> lepsze. Ale oczywiście kto jak lubi, możecie pokroić i większymi takimi po prostu kawałeczkami. Mniej więcej takimi małymi kawałeczkami to pokroiłam. Teraz też pokroję kiełbasę i dalej już w prawie są gotowe jajka i ziemniaki, także też dodam ich tutaj.
Też zamiast koperka można dodać natkę pietruszki albo na przykład zieloną cebulkę, także to, co lubicie. Ja na przykład lubię tylko koperek, także dodaję tylko jego. Też można dodać do okroszki rzodkiewkę, jeżeli lubicie, też będzie bardzo smacznie. No i tak samo drobniutko, drobniutko okroję koperek. Tą okroszkę ja będę robić na śmietanie, ale też ją można zrobić na kwasie albo na majonezie. Też niektórzy ludzie robią na kefirze. Także to, co lubicie, możecie dodać. Ostatnie, co kroję, to ziemniaki i potem będę musiała przygotować wodę, ale też trzeba poczekać, dopóki ona wystygnie, żeby dodać ją do tej zupy. Napiszcie też w komentarzach, czy kiedyś próbowaliście taką zupę i czy Wam się podobała, bo na Ukrainie jest bardzo popularna i wiem, że w sumie dużo osób ją próbowało, bo zawsze mnie też pytali i prosili o przepis tego dania. Także napiszcie, będzie ciekawie poczytać i napiszcie, z czym próbowaliście, czy ze śmietaną, czy na śmietanie ta okroszka była robiona, czy na przykład na kefirze, czy albo kwasie. Także czekam wasze komentarze. I teraz do tych wszystkich ingredientów, co pokroiliśmy, dodajemy śmietanę. Ja dodaję takie całe opakowanie, czterysta gramów. I potem to wszystko wymieszamy i dodamy gotowaną zimną wodę. Jak już wszystko wymieszaliśmy, to dodajemy wodę. Mniej więcej tak jeden, półtora litry. Też oczywiście zależy, jaki macie garnek i czy tak samo dodaliście ingredientów jak ja. I też dodajemy pieprz, cytrynę dla smaku i sól. Jeżeli lubicie taką zupę, żeby ona była bardziej gęsta, to możecie dodać po prostu mniej tej wody. Jeżeli że lubicie, żeby była taka bardziej rzadka, no to dodajecie po prostu więcej. Także to wszystko można kontrolować. No i dalej wciskam po prostu sok z cytryny. Jak coś, to dodam jeszcze. I dodaję też pieprz. I też sól.
Dodałam mniej więcej półtora litry wody, także wyszło w prawie taka, taki cały garnek. Najlepiej jest do takiej okroszki jeszcze podać kawałek chleba z musztardą. Niestety nie mam musztardy, także <laughs> będzie tak, ale ogólnie polecam. Z musztardą jest dużo, dużo smaczniejsze to jedzenie. Mam nadzieję, że Wam też będzie to smakować. Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa! Moi drodzy, witam Was wszystkich. Dzisiaj przygotuję razem z Wami okroszkę. Kurczę. Witam wszystkich, moi drodzy. Witam wszystkich, moi drodzy. Ja dodałam gdzieś mniej więcej półtora litry. Ja, ja dodałam mniej więcej półtora litry tej wody, także wyszedł u mnie prawie cały garnek. Moi drodzy, życzę wszystkim smacznego i mam nadzieję, że Wam... Nie wiem, co powiedzieć na końcu. Mam nadzieję, że Wam też będzie to smakować. Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!